Witam serdecznie. Nazywam się Dominik Żmuda, reprezentuję firmę Samasz na targach w Łężu. Mój teren działania jest to 5 województw na południowo-wschodniej Polsce. Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak dobrze wyustawiać kosiarki z centralnym oraz z bocznym zawieszeniem. Znajdujemy się w tym momencie przy kosiarkach KDD 941. Jest to kosiarka z centralnym zawieszeniem, tak zwany motyl, maszyna dwustronna. Najważniejszą rzeczą przy ustawianiu tych maszyn, to jest podstawową rzeczą jest to, żeby maszyny były ustawiane w poziomie. Trzeba zwrócić uwagę na uniesienie zaczepu, żeby maszyna, listwa miała możliwość pływania. Kolejną rzeczą, która jest ważna przy ustawianiu kosiarek dyskowych, jest odciążenie listwy. W tej maszynie mamy odciążenie sprężynowe. Maszyna jest mniej więcej ustawiona na maksymalnym dociążeniu ze względu na to, że mamy tutaj duże nierówności na polu. Jeżeli mamy różny teren, na którym pracujemy, czyli są duże nierówności, wtedy pasowałoby, żeby maszyna mniej więcej była ustawiona na środku. Wtedy kopiowanie terenu jest o wiele lepsze. Kolejną rzeczą przy ustawianiu, w sumie najważniejszą jest to, żeby ciągnik razem z kosiarką miał funkcję pływania. Czyli maszyna nie może być ustawiona na ostro, czyli po prostu maszyna musi sobie spokojnie pracować i kopiować teren, na którym pracuje. Maszyny z naszej oferty, w szczególności kosiarki, występują w dwóch wersjach. Jedna wersja jest to odciążenie sprężynowe, kolejne to jest hydropneumatyczne. Przy tej maszynie mamy sprężynowe odciążenie listwy. Teraz zademonstrujemy, jak to ustawić, żeby maszyna spokojnie pracowała na różnych terenach. Maszynę będziemy musieli podnieść do góry, do pozycji transportowej i w tym momencie będziemy mogli spokojnie regulować odciążenie listwy. W tym miejscu odbezpieczamy zabezpieczenie, przestawiamy o parę dziurek, spokojnie na środek ustawiamy, jest idealne w tym momencie ustawienie odciążenia. Musimy tak zrobić tak na prawej, jak i na lewej stronie i spokojnie maszyna może pracować. I ustalamy tą samą odległość, zakładamy przetyczkę i maszyna już jest odciążona mniej więcej na połowie wartości.
Odciążenie hydropneumatyczne oraz sprężynowe ma zastosowanie praktycznie w każdej naszej maszynie. Z reguły klienci i my polecamy odciążenie sprężynowe ze względu na to, że jest najmniej problematyczne. Hydropneumatyczne odciążenie jest bardzo dobre w momencie, kiedy mamy mozaikowatość łąk, gdy musimy z pozycji ciągnika, nie wysiadając, szybko zmienić ustawienia odciążenia listwy tnącej. Kolejną rzeczą, na którą trzeba zwrócić uwagę odnośnie ustawienia maszyny, to jest to, żeby patrząc na wałek z tyłu, ja tutaj pokażę, zapraszam pana, tutaj, mniej więcej wałek był ustawiony w poziomie przy wyjściu z ciągnika. Wtedy jest idealnie ustawiona wysokość zaczepu tylnej kosiarki. Musimy też zwrócić uwagę na to, żeby popatrzeć na to, jak wygląda nasza listwa. Ze względu na to, że dużo klientów twierdzi, że my nie mamy szybkiej wymiany noży, zaraz zademonstrujemy, jak wygląda u nas szybka wymiana noży. Bierzemy sobie kluczyk. A, już mamy, tak? O, mamy tutaj kluczyk. Proszę pokazać Państwu, jak wygląda sytuacja. Tutaj mamy śrubkę, ale ta śrubka jest tylko i wyłącznie do tego, żeby wymienić, ewentualnie jeżeli by się uszkodził, trzymak noża i tyle. A listwę, czy nożyki na listwie wyciągamy kluczykiem, bez żadnego problemu. Tak to wygląda. To jest szybka wymiana noży. Nie zwracać uwagi na tą śrubkę. Ta śrubka u innych producentów jest to śrubka do wymiany noży, dokładnie, a u nas mamy tylko i wyłącznie mocowanie trzpienia do zawieszenia noża. Fajną rzeczą, która jest zastosowana w większości naszych maszyn, jest zabezpieczenie listwy. Zabezpieczenie listwy polega na tym, że mamy siłownik. W szczególności w większych naszych maszynach, które mają centralne zawieszenie, jest siłownik, który powoduje to, że maszyna w momencie, kiedy najedzie na przeszkodę, maszyna się cofnie do tyłu, automatycznie uniesie do góry i z powrotem wróci do pozycji pracy. W prostych maszynach typu Samba, typu KDT, gdzie mamy boczne zawieszenie, to zabezpieczenie jest zamienione na tak zwane kłowe, czyli po prostu zabezpieczenie mechaniczne na sprężynie. W kosiarkach czołowych, które mamy tutaj, mamy tą kosiarkę KDF 340. Kosiarki te występują w trzech szerokościach. Mamy 340, ten 260, 300, 340. Tutaj mamy kosiarkę 340. Zasada ustawiania tej kosiarki jest taka sama jak przy każdej innej, czyli powinna być w poziomie. To jest podstawowa rzecz, ze względu na to, żeby maszyna tak zwanej nie ryła po ziemi, jeżeli ona sobie spokojnie jedzie.
I kolejną rzeczą trzeba ustawić jak najmniejszą możliwą odległość pomiędzy tym odbojnikiem a ramą, ze względu na to, żeby maszyna miała cały czas kopiowanie. Nie możemy tego opuścić całkowicie do ziemi, jak najniżej. Maszyna powinna być ustawiona troszeczkę do góry, żeby kosiarka miała możliwość kopiowania. Zakres kopiowania pomiędzy prawą a lewą stroną w naszych kosiarkach jest to 70 cm, także bardzo dużo. Dyski, znaczy nożyki na dyskach wymieniamy w ten sam sposób. Tutaj no nic więcej nie ma. No zabezpieczenie mamy sprężynowe do kopiowania terenu. Maszyna jest podnoszona na dwóch siłownikach, na jednym przewodzie, także jest banalnie prosta maszyna w obsłudze.